To nie jest prawda, że ja dorosłam do show biznesu. Mi się wydaje, że show biznes w końcu dorósł do mnie.
To, co za chwilę usłyszysz, nie jest kolejnym medialnym skandalem o Dodzie. To historia o władzy, manipulacji i grze, w której jedna kobieta od lat potrafiła kontrolować każdy kadr własnego wizerunku. Ale tym razem ten wizerunek zaczyna się sypać przez ustalenia szalonego reportera, które przyprawiają o dreszcze.
Wiesz, że istnieje kilka filmów. Minimum trzy. Mówię o tym, co wiem, widziałem, być może mam. Minimum trzy, które totalnie kończą twoją karierę, które powodują, że nikt nie będzie z tobą rozmawiał, które jeszcze oprócz tego spowodują pewne konsekwencje prawne w stosunku do twojej osoby.
Czy Doda skompromitowała się, wchodząc w spór, który najbardziej szkodzi jej samej? Czy jednak szalony reporter naciąga pewne niepotwierdzone fakty? Zanim zaczniemy, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję, a pomożesz mi rozwinąć kanał Skandalista.
Bo tak jak jest dzisiaj, to jak spojrzymy sobie na całą twoją karierę, to takiego dobrego momentu i takiego spokojnego momentu.
Zaraz się jakiś były odezwie, spokojnie, daj im czas.
Ale nie, no ale dobrze, tylko chodzi...
Dwa Emile wjadą na białym koniu i zaraz będą werbelki i
<laughs> Nie, no to ja wiem, ja.
Ciąg sądowych spraw, wyroków, dokumentów i zdarzeń, które przedstawili ekspartnerzy i niezależni reporterzy, składają się na mroczny obraz życia Doroty Rabczewskiej, znanej wszystkim jako Doda. W najnowszym filmie Szalony Reporter zaczyna ostro. Twierdzi, że istnieją trzy nagrania. Filmy, które jego zdaniem mogłyby zakończyć karierę Dody.
Wiesz, że istnieje kilka filmów. Minimum trzy. Mówię o tym, co wiem, widziałem, być może mam. Minimum trzy, które totalnie kończą twoją karierę, które powodują, że nikt nie będzie z tobą rozmawiał, które jeszcze oprócz tego spowodują pewne konsekwencje prawne w stosunku do twojej osoby. Jednym z nich jest na imprezie u swojego przyjaciela, kiedy był z tobą twój gitarzysta Tomek z całą ekipą, wiesz, co tam się stało i wiesz, co jest na nagraniu. Drugi z filmów to obrzydliwy film, który nagrałaś ze swoim byłym narzeczonym, panem Haidarem. To, co tam jest na tym filmie, nie będę przytaczał ze względu na dobra osobiste i szacunek też dla osoby pana Hajdara, bo myślę, że odbiłoby się też to na jego życiu. I Doroto, wiesz, co się zmienia od momentu, kiedy w sprawie sądowej ten film był podnoszony, kiedy sąd dał ci zawiasy tylko dlatego, że Emil Stępień zaprzeczył, twój ówczesny wtedy mąż zaprzeczył istnieniu tego filmu, teraz tego nie zrobi. W tym momencie Emil Stępień złoży wyjaśnienia, że ten film jest, widział, może posiada.
Wtedy uratowało cię tylko to, że pod twoją namową twój ówczesny mąż, czyli właśnie pan Stępień, zaprzeczył istnieniu tego filmu. Mam od niego zapewnienie, że teraz tego nie zrobi, sam zgłosi i potwierdzi istnienie tego filmu, ponosząc pełne konsekwencje za to, że kłamał w sądzie, zeznając również, że ty w tym sądzie kłamałaś a propos tego filmu. Nie wiem, ile takich filmów jest, ale jest jeszcze przynajmniej film trzeci, nie będę ci mówił może i widzą, co na nim jest. Na razie póki co nie będę go puszczał w całości, może dam ze dwa kadry z tego filmu, żeby pokazać, jak on wygląda.
W 2024 roku Sąd Rejonowy w Warszawie skazał ją na rok więzienia w zawieszeniu i grzywnę w wysokości 100 tysięcy złotych. Wyrok dotyczył sprawy zastraszania jej byłego narzeczonego, Emila Haidara. Sąd ustalił, że Doda nie działała bezpośrednio, ale z pełną świadomością kierowała planem, mając dostęp do danych ofiary i jej rodziny. Wyrok sądu uprawomocnił się w styczniu bieżącego roku. To jednak nie koniec. W innym postępowaniu sąd nałożył na nią zakaz publicznego wypowiadania się na temat Dariusza Pachuta, jej byłego partnera. Rabczewska, jak podkreśla szalony reporter, złamała ten zakaz niemal natychmiast, publikując w sieci komentarze, które w oczywisty sposób odnosiły się do niego.
To nie są historie sprzed lat, to jest teraźniejszość. W lutym tego roku usłyszała wyrok w zawieszeniu. Sąd Warszawski Okręgowy wydał wobec niej zakaz publicznego wypowiadania na temat byłego partnera Dariusza Pachuta. Sygnatura sprawy 4C 963/24 nie pozostawia złudzeń. Chodzi o ochronę dóbr osobistych i przywrócenie równowagi tam, gdzie jedna strona mówiła głośno i bez ograniczeń, a druga milczała i działała drogą formalną. Co ciekawe, chwilę po otrzymaniu tego zakazu Dorota Rabczewska oczywiście w swoim stylu go złamała. Jak wspomniałem, zakaz dotyczy Dariusza Pachuta, no a na Facebooku Dorota dodała komentarz, gdzie był artykuł, gdzie ujawniono grupę jakichś tam mężczyzn, którzy dzielili się zdjęciami swojej żony. Dorota oczywiście napisała tak: moje zdjęcia i opisy z intymnego życia z partnerem były udostępniane przez niego w zamkniętej grupie na WhatsApp ekspolicjantów. Oczywiście powtórzyła to jeszcze raz w wywiadzie dla Świat Gwiazd, jasno sugerując, o kogo chodzi, jeżeli chodzi o grupy dla ekspolicjantów.
Była taka sytuacja, że jeden z moich byłych partnerów miał na WhatsAppie, więc ciężko to jakby odszyfrować niż na Facebooku, grupę ekspolicjantów, którymi dzielił się na pewno moimi nagraniami, które mu wysyłałam, jakimiś takimi intymnymi czy nagimi, jak to do chłopaka, do faceta, wiesz, się wysyła w związku, w zaufaniu. I oczywiście różnymi tam opisami niewybrednymi, więc no obrzydliwe to jest.
Nie można o niej mówić, ale ona może mówić o wszystkich.
Mówi szalony reporter, sugerując, że artystka od lat działa w podwójnych standardach. Kreuje się na ofiarę, a jednocześnie nie waha się uderzać pierwsza. W jego narracji Doda to gwiazda, która od lat żyje w cieniu własnych skandali. W sądzie oskarżona, w mediach wieczna ofiara. W rzeczywistości, jak mówi reporter, to ona jest stroną dominującą, wykorzystującą swoje nazwisko i wpływy do uciszania krytyków. Mówi też o próbach blokowania jego filmów, trzech konkretnych materiałów, które miały zostać usunięte z YouTube'a po interwencji pełnomocników Rabczewskiej. Sąd odrzucił wniosek o zabezpieczenie, uznając, że jego materiały nie naruszają dóbr osobistych Dody. YouTube także odmówił usunięcia treści, uznając argumenty jej kancelarii za bezpodstawne.
Do tej pory nikt się jej nie postawił, a ja mimo ciągłych pism od prawników i szantaży spróbuję. Jednak nie wszystko idzie po myśli Doroty Rabczewskiej. Jej próba uciszenia mnie przed sądem zakończyła się porażką. W sprawie o ochronę dóbr osobistych sąd oddalił jej wniosek o zabezpieczenie. Chciałaby nakazano ukrycie moich filmów na YouTube w tych trzech konkretnych. Postanowienie było jednoznaczne. Żądania Rabczewskiej zostały odrzucone, a filmy pozostały dostępne. To ważne rozstrzygnięcie, bo pokazuje, że nawet głośne nazwiska i medialna presja nie wystarczą, gdy brakuje podstaw prawnych. Sąd uznał, że moje materiały nie naruszają jej dóbr osobistych, a jej próba zablokowania i krytyki była bezpodstawna.
Szalony reporter opisuje też wydarzenia sprzed festiwalu w Sopocie, kiedy Doda poinformowała, że otrzymała e-mail z groźbą śmierci. Według niej policja i prokuratura natychmiast zabezpieczyły komputery i adresy IP, a sprawa miała być badana, ale, jak ujawnia reporter, prokuratura potwierdziła, że Doda w ogóle nie złożyła zawiadomienia. Zrobiła to dopiero później, po publikacjach prasowych, które ujawniły brak oficjalnego zgłoszenia.
Dorota nie umożliwiła zbadania komputera swojej mamy, na który ten mail przyszedł. Prokuratura mówi jasno, że nie miała dostępu, nie otrzymała, nie zabezpieczyła i nie mogła zbadać komputera pani Doroty Rabczewskiej. I między innymi z tego względu zostało śledztwo właśnie umorzone. No i śledztwo zostało umorzone i też od końca września mamy ciszę. Doda nie nagrywa żadnych filmików płaczących, że jak to tak prokuratura opieszale czy umorzyła. No wtedy płakała, że kilka dni nic nie robi, a teraz ani słowa o tym, że to się stało. I dopiero adwokat, który dowiaduje się właśnie od Solno24, gdzie zadzwoniono do niego, żeby dał komentarz, no wpada w wściekłość. Jak to media się interesują tym, że sprawa została umorzona, w ogóle się nie interesujcie tym i w ogóle. No chwilę później daje gdzieś tam wywiad, że będą od tego odwołania, ale pani Dorota Rabczewska milczy. I teraz ja się zastanawiam, czy nie było właśnie na rękę pokrzyczenie właśnie w tym momencie, kiedy wychodziły te wszystkie wywiady, Czy nie było po raz kolejny fajnie zrobić siebie ofiarę? Będziemy publikować o niej co chcemy, a jo, ona zostaje zabita. Jak to pięknie odwraca narrację, jak ona się staje znowu tą ofiarą. Ci, którzy publikują, będą publikować, a jeszcze mi grożą. No tylko że Dorota, po pierwsze nie złożyłaś zawiadomienia, złożyłaś się dopiero, kiedy ukazał się o tym artykuł. Po drugie kłamałaś, że zostały zabezpieczone komputery i adresy IP.
Komputer już jest zabezpieczony, mail jest zabezpieczony, IP zaraz będzie namierzane, więc nikt nie jest bezkarny ani anonimowy w sieci.
To jest wyraźne kłamstwo, ponieważ nigdy to się nie stało w tej sprawie. Prokuratura mówi wyraźnie. A po trzecie, twój adwokat, który to złożył, który wiedział dobrze, że nie uruchomi to procedury śledztwa i prokuratura nic nie zrobi. I on to zgłosił i wiedząc to, robi to on, nie informuje ciebie. I teraz po umorzeniu tego śledztwa, bo przecież oczywiście nie przekazałaś dalej tych komputerów, też milczysz. I czy to wszystko nie było zagrane tylko po to, żeby wydać wielki komunikat, jak to mnie atakują, a w ogóle żadnych działań prawnych umożliwiających prokuraturze wyjaśnienie tej sprawy nie podjąć. Tu adwokat się zarzeka w tym ostatnim wywiadzie, że wniesie zażalenie na tą decyzję i ja bym bardzo prosił też ze swojej strony, żeby prokuratura zajęła się tą sprawą, bo ja bym bardzo chciał się dowiedzieć, z jakiego to komputera zostało wysłane, kto to wysłał, bo to jest bardzo ciekawy splot tych wszystkich wydarzeń.
Śledztwo ostatecznie umorzono, bo Rabczewska i jej matka nie przekazały komputerów do analizy. Mimo wcześniejszych deklaracji o pełnej współpracy, dowody nigdy nie trafiły w ręce śledczych. To kłamstwo, mówi szalony reporter. Komputery nie były zabezpieczone, a śledztwo upadło, bo Doda sama nie dostarczyła sprzętu. Zgłosiła sprawę dopiero wtedy, gdy zrobiło się o niej głośno. Reporter sugeruje, że cała historia z pogróżkami mogła być medialną zasłoną dymną, próbą odwrócenia uwagi od wywiadów, które w tym czasie publikował na swoim kanale z osobami bliskimi Dody. Dotarł jednak do miejsca, z którego miał zostać wysłany mail z groźbami.
Ja myślę, że w interesie nas wszystkich, w interesie również Doroty jest to, żeby to śledztwo nie zostało umorzone i doprowadzone do końca. Bardzo apeluję do prokuratury, nawet na podstawie tego, co powiedziałem i wytknięcia tych błędów i rzeczy, które prokuratura nie wykonała w niniejszym śledztwie, żeby go nie umarzać, podjąć i te sprawy zbadać. Ale że jestem poprawnym obywatelem, że chcę pomóc organom państwa, chcę pomóc Dorocie w ustaleniu, kto ją mógł zastraszać, kto jej mógł grozić. Sam postarałem się wykonać na tyle, ile umiem swoje śledztwo. Co daje praktyczny rezultat? Osoba, która używała tego maila, logowała się widocznie z IP operatorów i tu na ekranie wyświetla się numer IP. Są to dane nie do końca precyzyjne, może nie do końca dokładne, No ale myślę, że prokuratura wykona te działania dalej, ponieważ te zera, które widnieją na końcu tych adresów IP, świadczą, że tam jeszcze można podrasować, żeby zawęzić to pole, ale no, uważam, że i tak zrobiłem dużo więcej niż prokuratura, która umorzyła to śledztwo, podaje, więc IP operatorów, z których zostało wykonane to połączenie, z którym został wysłany e-mail z pogróżkami do pani Doroty Rabczewskiej. Tutaj dalej mam sygnał zapisany z sieci Orange T-Mobile Networks, maszty na dachach budynku SGH, TVP Wołoska, Batorego, Żwirki i Wigury, Play, czyli P4, maszt przy ulicy Rostafińskich, Pola Mokotowskie, okolice Głównego Urzędu Statystycznego. Ostatnia lokalizacja może być określona zgodnie ze zdjęciem. Tu mają Państwo mapkę, Biały Kamień i okolice.
Co ciekawe, gdy wpiszemy w wyszukiwarce, gdzie mieszka Doda, pojawia się ta sama okolica, z którego mógł zostać wysłany mail z pogróżkami. Nie sugeruję tutaj, że to piosenkarka wysłała tego maila, żeby zrobić z siebie ofiarę, jednak jeżeli informacje przekazane przez szalonego reportera o tym, że Doda nie udostępniła swojego laptopa w tak ważnej sprawie dla prokuratury są prawdziwe, to pozostawia to spore pole do interpretacji i jest naprawdę zastanawiające. W materiale pojawia się też wątek jej pełnomocniczki, prawniczki, która miała upublicznić poufne pisma procesowe w mediach społecznościowych. Szalony reporter twierdzi, że sprawa może skończyć się dyscyplinarnie, bo doszło do złamania zasad etyki zawodowej. Następnie przechodzi do kolejnych przykładów, które mają dowodzić, jak mówi, medialnej gry Rabczewskiej. Wskazuje, że w kwietniu tego roku artystka w wywiadzie opowiadała o rzekomej diagnozie czerniaka, podczas gdy według reportera nigdy nie pokazała żadnych wyników badań, tylko skierowanie na badanie. Niedługo potem miała opalać się w pełnym słońcu i mówić, że to najlepszy czas w jej życiu.
Co śmieszniejsze, w tym samym wywiadzie mówi, że ma bardzo dobry czas,
Mam teraz jeden z lepszych czasów swojego życia. Zawodowo, finansowo odkułam się potrójnie.
zwracając uwagę, że chodzi też o jej zdrowie. A skoro wywiad był publikowany 8 kwietnia 2025 tego roku, a parę tygodni wcześniej zdiagnozowano u niej czerniaka,
Właśnie dostałam diagnozę, że mam czerniaka, a przede mną 41 urodziny za parę dni.
to jaka jest prawda? Pomijam fakt, który przeczytałem wcześniej, że chwilę po diagnozie Dorotka opalała się w pełnym słońcu jak zupełnie zdrowa osoba. No i wiecie, Doda to jest manipulantka, ponieważ ona nigdy w życiu nie wrzuciła żadnej diagnozy. Jedno, co udostępniła, to screena, że dostała skierowania, na którym wypisane jest podejrzenie choroby, a nie diagnoza. Więc każdy powiększający się znamię czy pieprzyk na skórę zostanie Skierowane do badania jako potencjalny czerniak. Nigdy nie pochwaliła się, co wyszło z badania. Wszędzie pokazywała tylko skierowanie.
Reporter zarzuca jej też manipulacje wizerunkowe, między innymi w relacjach z marką Dafi, której miała być twarzą. Jak twierdzi, w rzeczywistości współpraca została zakończona, a marka oficjalnie wypowiedziała kontrakt. Według niego Doda w mediach przedstawia siebie jako prawniczkę i menadżerkę, która osobiście negocjuje kontrakty i świetnie zna się na prawie, ale w sądzie twierdzi, że jest tylko artystką, która nie rozumie dokumentów biznesowych. Dwie sprzeczne wersje. Jedna dla publiczności, druga dla wymiaru sprawiedliwości.
W wywiadzie u Ani Kolasińskiej-Szemraj Dorota przedstawia się jako osoba, która ma pełną kontrolę nad swoim życiem zawodowym.
Oprócz tego, że dobrze śpiewam, to chyba jeszcze lepiej znam się na PR-ze i marketingu.
W pewnym momencie mówi nawet wprost, że jest świetnym menadżerem i prawnikiem w jednej osobie.
Nie przypominam sobie ani jednego kontraktu, którego bym nie negocjowała osobiście. Jako prawnik, jako menadżer. <laughs> I w ogóle bym była idealnym menadżerem.
Z drugiej strony w prokuraturze twierdzi, że nie wiedziała, co podpisuje, bo jest tylko artystką i się nie zna na biznesie.
Ja nadal nie rozróżniam spółki komandytowej od jakiejś tam.
Ja też nie.
Ja, artystka, będę kreować, wymyślać filmy, scenariusze. Pani brak wiedzy nie zwalnia panią z odpowiedzialności. Ale dobrze.
Dwie narracje, które się wykluczają nawzajem. Publicznie kreuje obraz silnej, świadomej kobiety, która ogarnia wszystko. W prokuraturze przedstawia się jako bezradna artystka, której nie można rozliczać jako przedsiębiorcy.
Cały film Szalonego Reportera jest jednym wielkim oskarżeniem wobec Dody. Nie tylko o manipulację, ale i o podwójną moralność. To brutalny portret kobiety, która, jak twierdzi autor, latami budowała swoją pozycję na medialnych wojnach, a teraz przegrywa w sądach i traci kontrolę nad własną narracją. Reporter kończy słowami o wolności słowa. My jesteśmy od tego, żeby zadawać pytania. Jeśli ktoś ma odwagę mówić pod nazwiskiem, pokazując twarz, to bierze za to odpowiedzialność, a ja tylko pokazuję fakty, które inni chcą ukryć. Ten film nie jest tylko konfliktem między celebrytką a dziennikarzem. To przykład, jak w polskim showbiznesie prawda i fikcja przenikają się tak głęboko, że trudno już odróżnić, co jest obroną wizerunku, a co desperacką próbą przetrwania. Szalony reporter po raz kolejny zaintrygował nas słowami o filmach, które mogłyby zakończyć karierę Dody. Jednak nie pokazuje ich wprost, co niektórzy mogą odebrać jako manipulację. Miejmy jednak nadzieję, że artystka odniesie się do tego, co powiedział szalony reporter, ponieważ padły naprawdę mocne tezy. Daj znać w komentarzu, co uważasz na temat najnowszych informacji przekazanych przez szalonego reportera. Czy wierzysz w to, że jest on w posiadaniu nagrań, które mogą zakończyć jej karierę i spodziewasz się odpowiedzi Dody na tę sensację? Koniecznie zostaw łapkę w górę i subskrypcję, a wkrótce zobaczysz więcej ciekawych materiałów.